A nie oddaję.
Ale co oddaję?
I... Jajco chuja do dupy, no nie, nie wiem, co chodzi.
Co jest? Myślisz, że możesz? Żółte, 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 żółte.
Co to za kurwa tu mi zjechała?
Jak pancer, Bartek, dwa jak pancery. <laughs>
Ojoj, małsałkę ty kurwo. Nie bierz mi roweru. Jakaś Skoda z dupy kurwa mnie zajebała. A te skurwysyny, patrz ile ich na zielonym jest, ty. Naszych. Dwa, cztery, sześć, osiem.
Tygrys mnie zastrzelił. <laughs>
Osiem kurwa naszych na zielonych. Na zielonym na nich dwóch. I chuj. Nie wiem co oglądają. Tam dużo trawki jest. Trawkę kurwa oglądają. Dobra, garaż kurwa. Będziemy z następnym tematem. Ale... Kurwa. Wyszedłeś?
No do garażu.
A, bo pisałem z kolegą. W E siedem pięć, który napisał cover me, a został tam na wyjeździe u, u samej góry. Napisałem mu coś, żeby, no sorry man,
Że jest gównianym dzieckiem.
ale żeby wypierdalał, taki kurwa śmieć pierdolony. Ty!
<laughs>
To za kurwisyn pierdolony, gdzie? Po wieży mnie jebie. Po prostu po ludzku po wieży. Pierdolony śmieć zdradliwy. Dobra. No kurwa mać! Nic nie trafiam, kurwa! Ten skurwysyn skąd się tu wziął? I kurwa mać, rykoszet!
Zajebał mnie w końcu ten Zebeka. Sam jesteś, na te deki z tyłu. Ale siódemki to.
Ramował mnie. Kurwa mać, tyle razy co się nie wbiłem w T K W trzy. I nawet z Golda, kurwa. Na zielono całe był. Zajebiste, kurwa, radzieckie technologie. A i ten kurwa Hellcatek, piździelec. Ja dostałem od niego chyba dwie albo trzy pestki. Aj.
Ja też.
Patrz jaka ta kurwa w tym K W trzy. Ma ślady, kurwa, w tej płycie, co jest prosta.
O kurwa. Dostałem plombę za dziewięćset do tego śmieciucha. Gdzie on mi się wbił? Kurwa, w dolną płytę.
Bezeta?
Byłem skontowany. Ile to ma kurwa przebicia?
Trochę to ma.
Kto takie kurwa czołgi robi?
A ze zwykłej czy z żółtych?
Z żółtych. Dobra koncepcja, ale puść mnie tu. Aj, Bartuś.
Kurwa, bo ten czarfutur. Kurwa mać.
Uważaj tam na E pięćdziesiąt.
Kurwa! Co tym fejzem skurwysyn robi? Nie przebito pancerza.
O kurwa, ale zjebałem.
Ja też zjebałem, mam tylko tysiąc trzysta.
Ja mam tysiąc czterysta, gościu. Nie no, team za dobry, co to kurwa? piętnaście zero.
No idź kurwa, co, co to w ogóle jest? Dostałem od Derhema kurwa za milion. Jebany skurwesyn. O! O kur... Dobra, Bartek, ja pierdolę. Czy drzwi zamknę? Ja pierdolę, muszę ogarnąć pizdę.
No.
Kurwa, kurwa rano to...
O! Abym zginął, o gościu.
Ale kulka się wysunęła.
Oj, oj, oj. osiem do pięciu, tylko że ja jestem na pstryknięcie w nosek. No gdzież, kurwa mać? Jakie chamstwo. Podłoga. Uuuu.
To jest budyneczek?
<laughs>
To jest kurwa zawodnik.
Negrotus White. No chyba bym go nie porobił.
Chyba nie. Nie miałeś argumentów. No ale tak to życie dziwne jest. Turum, tum, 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 tum. Chuje bobry miotają się. Taram, tam, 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 tam. Możesz mi wierzyć, możesz nie.
Miłość kolegi zaczyna się tam, gdzie jest chuj w dupie, bam.
Kran mi tu podjechał? Tak. Aaaa! Dziękuję bardzo. Takżem czuł, że dostanę, tylko myślałem, że jestem skitrany za domkiem od niego.
Nie ma problemu.
I trochę mi dupka wystawała. Wiedziałem, kurwa, że od niego dostanę plombę. Oczywiste to było. Nie wiem, jak on się, kurwa, wbił w ten sposób. To jest dla mnie niepojęte. Już tu mam dwieście sześćdziesiąt blachy. Pod takim kątem. A, pierdolę tę grę, kurwa. Alt F cztery.
Jak? O ty kurwa gnojcu. Kurwa! Dobra. Dobry czas, żeby zrobić Alt F cztery. No i to była bardzo dobra decyzja, kurwa. Bo po tamtej bitwie miałem ochotę na więcej. A teraz już nie mam ochoty. <laughs>
<laughs>
No himtrusy jebnij. Ja pierdolę. Ale mi niszczą tych gnoli, kurwa. O! Już! Odpierdolcie się od mojego towera. No skurwysyny, no. Ja pierdolę. A to wszystko przez to, że kurw, skurwysyn skontrował se. I, i, i co? I co? Jajco chuja do dupy. Komu siurek urośnie o pół centymetra mi urósł! <laughs> Zaraz będą kurwa turbo duże pające do gryzienia. Będą robić gryzu gryzu, gryzu gryzu, gryzu gruzu. Where big pająkusy idą. Dobrze, zapierdalać tam kurwa. Gryź po stópkach. Wie, więcej pająkusów kurwa, więcej pająkusów. To pan pająkus z Wirtulandii. Wirtulandia. Oj. Gryzu, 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 gryzu. Kurwa, mają Blade Master. Nawet Blade Master dupa, kiedy pająków kupa. Gryzu, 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 gryzu.
Bo byśmy, kurwa, mogli wygrać, to pewnie. Darudę.
Kurwa, długo trzyma te jebane Darudę.
No.
Ja pierdolę, no i znowu Sandstormik. Zimnokrwisty trader.
A chuj w dupie, kurwa. Darudę se.
Za dużo już tego ścierwa. <clears throat>
No co ch- kurwa cały czas Sandstorm. Ja pierdolę, to jest pojebane, kurwa. Na budynku masz, kurwa, cooldown pięćdziesiąt sekund, kurwa, od Sandstormu, a ten, kurwa, pierdolony, kurwa, piździelec, kurwa, z krwi, z pizdy, kurwa, urodzony. Ja pierdolę, perma, kurwa, Darude Sandstorm, kurwa, puszcza z Rick and Rollem. Aaaa. Dałem im kuleczkę do Damaszków, zobaczymy. Ale wątpię, żeby... A, dobra. <laughs> Mm. Oj, kurwa! <laughs> Ja pierdolę! Szybka rundka, kurwa. O.
Dobra, węż niebieski.
Jak nie chcesz żółty, to, to daj mi żółty, chuj.
A wyjebane.
Przecierpię. Jedziemy. I czemu ty masz konnicę, a ja but- butuję? Fuck, ścięło mi coś. Lol, skraszowało.
Tak?
No.
A to chuj.
Pograne. Dzięki, Andrzej, fajnie było. Podoba mi się.
<laughs>